Witam w 981. części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad dwoma tekstami autorstwa doktora Marcina Chmielowskiego. Pierwszy pod tytułem Ministerstwa Marzeń, Ministerstwa Narzędzia i drugi pod tytułem Atomowy Prąd zmieni dużo więcej niż myślisz, o ile w ogóle popłynie, które zbiorczo pozwoliłem sobie nazwać Obietnice a rzeczywistość. I klasycznie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Pomijając już pytanie o realizm liberalnych roszczeń ministerialnych, to czego tak naprawdę powinniśmy chcieć? Prowadzona właśnie kampania wyborcza i wielowektorowy proces dzielenia skóry na niedźwiedziu i obietnic jak najbardziej zachęca do zastanowienia się nad tym, co jest łupem politycznie atrakcyjnym dla liberałów. Nasuwają się dwie odpowiedzi. Pierwsza z nich, wiążąca się ze starym, dobrym leseferyzmem i nieco młodszym libertarianizmem, podpowiadałaby, że powinniśmy chcieć mieć nic do powiedzenia i to w każdym z resortów, że liberalizm i libertarianizm to wycofanie się państwa z obszaru aktywności zabranego wolnemu rynkowi, rozumianemu tu szeroko jako sumy dobrowolnych wymian, i że trzeba być konsekwentnym. Jest to oczywiście wizja pociągająca, ma jednak swoją dużą wadę. Nikt inny oprócz konsekwentnych leseferystów nie zagra w grę polegającą na rozdaniu wpływu. Inne siły polityczne, motywowane innymi ideologiami, zawsze wygrają, grając z nami w taką właśnie wersję dylematu więźnia. To oznacza przygotowanie się na kolejną odsłonę starcia, w którym liberał musi udowodnić, że oprócz bycia liberałem nie jest jeszcze naiwny. Druga odpowiedź jest inna, bo skoro liberalizm, libertarianizm, wolny rynek i kapitalizm, no to przecież ministerstwa związane z oddziaływaniem na prywatne portfele i odpowiadające za ten wspólny powinny być w centrum zainteresowania ludzi o wolnościowej i indywidualistycznej wrażliwości. Naturalnym politycznym obiektem pożądania, o ile celibatariusz w ogóle do siebie dopuści taką myśl, powinno być Ministerstwo Finansów lub też różnie na przestrzeni historii trzeciej RP ministerstwa odpowiadające za gospodarkę, skarb państwa i jego aktywa. Brzmi to kusząco, niczym zaproszenie do prywatyzacji i deregulacji, a później życia po życiu w pamięci wszystkich tych liberałów, którzy przyjdą po nas. Oczywiście snucie takich łatwych wyobrażeń o tym, co to by zrobili liberałowie, o ile cokolwiek, część wolałaby zrobić nic i jest to szlachetne, nie możemy oddawać wszystkich najlepszych ludzi na służbę polityce. Jest o tyle łatwe, że nie mają oni jednej partii politycznej. Zasilają kilka projektów i podzielą swoje głosy, ale skoro tak, to dlaczego miałbym się nie zapisać do takiego widmowego projektu? Tym bardziej, że kiedyś może być on jak najbardziej realny i wtedy warto być przygotowanym na to, co nas interesuje. Przyszłość ma zresztą to do siebie, że czasami już się zaczyna, ale my jeszcze tego nie widzimy. Ekonomizacja liberalizmu wyraża ją właśnie bardziej pożądliwe patrzenie na resorty, gdzie dużo rozmawia się o finansach i majątku państwa. Jest zrozumiała w środowisku, które ma nadpodaż ekonomistów. Ale o podobnym problemie, choć nie w Polsce, pisał już kiedyś Marcin Napiórkowski i pisał to w Turbokapitalizmie.
Przywołał przy tym baśń o kocie w butach. To pocieszne zwierzątko miało to do siebie, że było najmniej pożądaną częścią masy spadkowej, mniej niż młyn i zaprzęg, które w udziale przypadły starszym braciom. Młodszy dostał kota, ale bracia tak naprawdę nie wiedzieli, co przepuścili, bo kot okazał się być magiczny, albo co najmniej wybitnie uzdolniony i wkrótce zapewnił swojemu opiekunowi bardzo dostatnie życie. Trochę tak samo jest z liberałami. Gdyby nam dano wybór, bralibyśmy młyn, prawda? Albo Ministerstwo Finansów. Tymczasem jest ono i zawsze będzie uzależnione od myśli wyprodukowanych gdzie indziej. Tam, gdzie tworzy się sens. Wykuwają go resorty odpowiadające za kulturę, edukację i naukę. To ministerstwa marzeń i to w podwójnym znaczeniu, bo nie tylko są tak ważne, że liberałowie powinni o nich marzyć, to także one odpowiadają za zbiorowe wyobrażenia. To stamtąd pochodzą wzorce, które pozwalają teraz i pozwolą w przyszłości interpretować obiektywne dane o tym, ile kto jest czego winien, komu i ile czego ma. I czy to dużo, czy mało, czy to sprawiedliwy podział, czy nie. Te słupki podliczą buchalteryjne ministerstwa narzędzia, ale według wzorców, które będą promowane gdzieś indziej. I można to wykorzystać. To wpływ na kulturę, edukację i naukę może pozwolić na budowanie społeczeństwa bardziej liberalnego, nawet libertariańskiego, które sprywatyzuje i zdereguluje nie na pół gwizdka, a na dobre. Tak samo jak wpływ na nie, to akurat dzieje się teraz, pozwala na tworzenie społeczeństwa bardziej zetatyzowanego, skorego do wiary w polityków i państwo jako uniwersalnego rozwiązywacza wszelkich problemów, także tych prywatnych. To od przyszłego ministra kultury czy edukacji dużo bardziej chciałbym usłyszeć deklarację bycia liberałem niż od ministra odpowiadającego za budżet, skarb, finanse i aktywa. Bo to liberalny minister będzie miał możliwość prowadzenia liberalnej polityki kulturowej czy edukacyjnej. Takiej, która zadziała jak sierżant, pionier dla kolejnych resortów. Takiej, która opowie podróż bohatera nie po zasiłek, ale po zysk i to pozyskany wspólnie z innymi, bo rynek to forma współpracy, o czym niestety zbyt często zapominają nawet ci, którzy mówią o nim cały czas i która może być, to dodatkowy plus, całkiem po myśli również innych, już nieliberalnych polskich frakcji ideowo-politycznych. Liberalizm to przecież różnorodność i przestrzeń dialogu, który najlepiej miałby się w ramach decentralizacji. Chciałbym, aby duża część na przykład edukacji miała bardziej regionalny charakter. Nic wówczas nie stałoby na przeszkodzie, aby zgodnie z przekonaniami dominującymi wśród większości wyborców inaczej podchodzić do wybranych zagadnień w Szczecinie, a inaczej w Rzeszowie. W obu tych przypadkach dawać duże pole do popisu i konkurencji nie tylko placówek, ale też programów czy edukacji domowej. Że to brudne? <clears throat> Dzielenie pieniędzy w resortach finansowych i skarbowych też takie jest i będzie. Jeżeli liberał nie będzie chciał być kotem chodzącym w butach po Gramscim, to ktoś inny chętnie je weźmie i zrobi w nich swój marsz siedmiomilowy.
Produkcja sensu jest w Polsce w dużej mierze znacjonalizowana, bo ministerstwa za to odpowiedzialne, cóż, po prostu istnieją. To są właśnie te buty, których nie da się zawiesić na kołku. To one mogą dać długofalowy i solidny wpływ, który później może da się przekuć na szansę na wolnorynkowe zmiany w innych resortach. Tak, również wprowadzenia mniejszych i prostych podatków, mniejszego deficytu, mniejszej ingerencji, których sens i przydatność musi wytłumaczyć kino, aula, telewizja i szkoła. Wcale mi się to nie podoba, ale jeżeli liberałowie będący w polityce chcą mieć na coś wpływ, to resorty, jakie powinni brać pod uwagę, to właśnie te, które są najmniej oczywiste. Pierwsza polska elektrownia jądrowa ma powstać na Pomorzu. Za jej budowę ma odpowiadać prywatno-publiczne konsorcjum. Oczywiście międzynarodowe, Polska nie ma takiej technologii. Ten ważny, a niestety zbyt mało ograny w mediach fakt skłania mnie do trzech refleksji. Pierwsza. Jeszcze podczas studiów miałem zajęcia nazwane pracownią dziennikarską. O dziwo nie były one teoretycznie praktyczne, a praktycznie teoretyczne. Naprawdę polegały na pisaniu i dyskutowaniu o napisanych tekstach. Czegoś uczyły, a tak naprawdę uczył nas i pokazywał nam, jak się uczyć redaktor Leszek Rafalski, znana postać krakowskiego i małopolskiego dziennikarstwa. Z wykształcenia był jednak nie dziennikarzem czy politologiem, a fizykiem atomowym. Jak sam mówił, szedł na właśnie takie studia, bo był przekonany, że będzie praca w zawodzie. Nikomu nie zaglądam w PESEL, ale chyba minął się z nią o pokolenie. I to wcale nie jest jego wina. Odnalazł się zresztą w zupełnie innej przestrzeni zawodowej. To Polska z różnych względów miała ogromny problem z uruchomieniem energii atomowej. Najpierw niepopularnej na fali tragedii czernobylskiej, później zrzuconej, bo tak do końca lat 90. Naprawdę było tyle tematów i ognisk zapalnych życia publicznego, że jakoś to można zrozumieć. Później pomysł pozostawał gdzieś na sztalugach. Poprzednia koalicja, której największym składnikiem była Platforma Obywatelska, też nie zrealizowała swojego postulatu, jakim była budowa elektrowni atomowej, choć powołała do tego spółki celowe. To wszystko oznacza, że zawsze było coś ciekawszego albo bardziej ważnego do zrobienia w polityce niż polityka energetyczna. I dopiero nóż na gardle, bo tak trzeba określić ceny energii, jakie mamy w Polsce, wymusza jakieś ruchy. Dodam, że póki co planistyczne, a od planu do realizacji jest długa droga. Potrzeba było aż wojny na Ukrainie i embarga na gaz rosyjski, żeby zacząć myśleć o alternatywach. Lubimy energię atomową, choć jej jeszcze nie mamy. Druga refleksja. Polacy co do zasady są społeczeństwem popierającym energię atomową. Pokazuje to naszą względną odporność na mizantropijny przekaz wszelkich zielonych aktywistów, którzy lubią straszyć. Jestem jak najbardziej za jak najczystszymi źródłami energii. Energia atomowa jest właśnie takim źródłem. Oczywiście generuje ona odpady jak każde, ale każdy widział chyba zdjęcie z pogrzebu łopat turbin Wiatrowych, z którymi na obecnym etapie rozwoju technologii nie bardzo wiemy, co innego zrobić. O hałdach na Śląsku nie wspominając. Można więc uznać, że z dostępnych opcji atom jest opcją bardzo dobrą, może nawet najlepszą. Pozwala na produkcję energii względnie niskim kosztem i przy istniejących, ale nie aż tak rozległych kosztach zewnętrznych. W polskich realiach to jednak paradoks, bo za budowę elektrowni będzie współodpowiadać państwo, któremu Polacy nie ufają. Refleksja numer 3. Jest takie powiedzenie ponoć wygłoszone przez Winstona Churchilla, jednego z popularniejszych dawców internetowych cytatów, które głosi, że ludzie kształtują budynki, ale później to budynki kształtują ludzi. Tak samo jest ze zmianami technologicznymi. Inny rodzaj energii puszczony w gniazdku to coś więcej niż tylko zmiana kolorków w wykresie kołowym miksu energetycznego. To nowy sposób zorganizowania ważnej gałęzi produkcji, a już na pewno jej istotnej części, takiej, która umożliwia wielką skalę w produkcji wszystkiego innego. Bo dziś prawie wszystko jest na prąd. Ten felieton też jest na prąd, nie da się go przeczytać bez niego. Ta zmiana technologii dostarczania energii może za sobą pociągnąć inne. Idealistycznie mam nadzieję, że związane z większym szacunkiem do pracy wykwalifikowanej, środowiska naturalnego, które energia atomowa chroni i do nauki rozumianej tu jako dostarczycielka optymalnych dla ludzi rozwiązań. Jednocześnie nie udaje się nam jako Polakom w pełni puścić produkcji energii atomowej na rynek. Polskie elektrownie jądrowe, uczestnik konsorcjum, które ma zbudować u nas elektrownię, to podmiot w pełni kontrolowany przez Skarb Państwa. Pozostajemy więc we wzorcu nieoptymalnym, jakim dla mnie jest współpraca z państwem przy produkcji dobra, na które będzie zbyt wytwarzanego przez technologię, którą ma strona prywatna. Nie żyjemy jednak w idealnym świecie, społeczeństwie, już na pewno nie w idealnym państwie. Suma plusów jest większa mimo wszystko niż minusów. Największym jest jednak to, że wybieramy technologię, która może pchać naszą przyszłość w dobrym kierunku. Teraz trzeba jeszcze czekać na to, czy wizualizacje i szkice staną się rzeczywistością i być gotowym na to, aby rozliczać tych, którzy nie będą umieli tego dowieść. Bardzo dziękuję.